Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a na konsoli Nintendo Switch, także zaczynamy. Co tam w telewizji? Czy Hikomikos dodał nowy filmik? Nie, trzeba rozwalić. Strzelaj! Nie tym, co to jest? Sam siebie. Tak, dokładnie widzicie, przed nami Fortnite, czyli gra oparta na survivalu i współzawodnictwie z innymi graczami w formacie P V P. Dzisiaj będziemy sobie grać na konsoli Nintendo Switch, jak tutaj widzicie. Zresztą kto wie, ten wie, że od dawna gram na Nintendo Switch. A teraz niedawno została wydana wersja darmowa do pobrania. Macie link widoczny w opisie, jeśli chcecie sobie pobrać również grę tą na komputer, Androida, iOS-a, na Xboxa, PlayStation, Nintendo Switch, to macie link widoczny w opisie filmiku. Gra jest dostępna właśnie na wszystkich platformach. Od czternastego grudnia jest dostępny Battle Pass, dostępny jako zakup w ramach gry. Jest to pakiet questów oraz nagród. Koszt takiego pakietu wynosi tysiąc V-dolców. Dobra, możemy zacząć. Solo Battle Royale. Dobra, na rozgrzewkę wejdziemy sobie w Playground, żeby przetestować bronię. Oho, mamy legendarną broń. Jeśli się tak świeci, to zobaczcie sami, co to jest. Suppressed Pistol. Specjalny pistolet. Dobra, zaczynamy. Hop, lecimy. Patrzcie, mamy skrzynię tutaj z przedmiotami. Przeszukajmy ją. O, jakie fajne bomby. To jest ta specjalna Boogie Bomb. Także lecimy z tematem. O nie, wybuchła ta bomba i teraz tańczę jak opętany. Halo, policja? Ale nieźle strzela. Wow, wow, wow. Halo, policja, proszę przyjechać na YouTube'a. Patrzcie, ta mikstura doda nam sto punktów życia. Obrony właściwie. Dobra, mamy już to ogarnięte, to teraz byśmy sobie coś zbudowali. Tu mamy takie ściany budowane. I jeszcze jak stawimy schody. Tak, skak-, skaczesz i budujesz. To to jest taki trik na, na schodowanie. Ojoj. Dopóki ci się nie skończą składniki, to możesz budować tak sobie. Bardzo fajne jest to.
Dobra, to teraz e, wracamy do lobby. Dobra, gramy teraz Battle Royale, czyli zaczyna sto osób, wygrywa jedna. Można grać samemu, w duecie albo jako drużyna czteroosobowa. Gra nie jest dostępna na Steamie, jest dystrybuowana przez unikalny launcher, który możesz pobrać na stronie w opisie filmiku. Wkleiłem wam linka do pobrania. cztery, trzy, dwa, jeden, skaczemy! O, już widzę, to miejsce będzie moje. To, co tutaj się... Będzie moja skrzynka z amunicją. Mam nadzieję, że mi tutaj nikt nie podbierze jej. Szybko bierzemy wszystko. Nie skaczcie tak, bo nie mogę was trafić, no. Bez kitu, amunicja mi się skończyła. Bierz to, podnoś. No. Czemu nie strzeliłeś, Hiko? Za osiem sekund będzie zrzut, także zaraz lecimy. Proszę bardzo, spadamy w pierwsze lepsze miejsce. Ja wiem, które będzie moje lepsze miejsce. Chociaż w sumie tutaj mógłbym też spaść. Mamy fajne dropy. O nie, za bardzo spadłem. Wiem, że to jest jakaś winda czy coś, a to jest jakaś przepaść. Dobra, wiecie co? Tak naprawdę kto pierwszy spadnie, ten ma większą szansę na złapanie broni i tak dalej. Także ja tutaj już się śpieszę z lotem. W grze jest dostępna jedna mapa, ale przewidywane są kolejne update'y. Nie przeszkadza to rozgrywce, żeby świetnie się bawić, bo tutaj jest wiele różnych miast. Tak jak tu widzicie, jest las, jest miasto, jest pustynia. My sobie spadniemy na przykład tutaj, z nadzieją, że znajdziemy tu jakieś dobre bronie i dropy. O nie, ktoś mnie uprzedził. Tylko muszę tu rozbić dach, by dostać się do środka. Złapiemy coś. Ach, nie zdążę użyć tego, co to jest? Bomba. Nie, znowu, znowu nie rzuciłem, no. Wracamy do lobby i jeszcze raz. Tak jak tutaj widzicie, w grę wbudowany jest również czat głosowy, ale ja z niego nie będę korzystał. Lecimy! Tutaj do tej lokacji z basenem tym razem się udamy. To będzie taki plan, żeby tu spaść. Dobra, jedziemy z tematem, rozwalić dach jak najszybciej, jak najszybciej. Jesteśmy w środku, mamy pierwszą broń wybraną. Celując w te punkty mamy chyba większe obrażenia z tego co wydaje. Dobra, jesteśmy w środku. Dobra, czym się zmieniało broń? Dobra, tym. Nie mogę w ciebie trafić, no. Mar.
Wracamy do lobby jeszcze raz. Przypominam, że gra jest do pobrania całkowicie za darmo. Macie link w opisie do filmiku. Możecie sobie ją pobrać. Gra rozpocznie się za dziesięć sekund. Proszę bardzo. X i... Dobra, lecimy od razu. Warto wciskać ten klawisz z lotu, bo kto pierwszy spadnie, ten lepszy jest. Widzicie, jak tamci przeciwnicy już szybko spadli? Mam nadzieję, że tutaj na ten dach nikt nie spadnie. Ja sobie będę mógł otworzyć skrzynkę z przedmiotami. Dobrze, jesteśmy w środku. Otwórzmy ją. I mamy pierwsze nasze bronie. Świetnie. Łapiemy też sobie troszkę drewna. Surowce też są przydatne, zwłaszcza kiedy chcemy budować różnego rodzaju forty. Yy, I na przykład się zastawić przed wrogiem. Tutaj też mamy pistolet, trochę drewna kolejnego zebraliśmy. I jeszcze jedna broń, też ją podniesiemy sobie. Teraz możemy lecieć na podbój świata. Broń ustawiona. Skąd oni do mnie strzelają? Powiedzcie. Obok tego był. Powrót do lobby jeszcze raz. Uda mi się stąd uciec? Rakietnica, szybko bierz wszystko, Hiko, i spadaj stąd. Wypij tego drinka. To jest podstawa. Nie. Kurczę. Jeszcze raz. Dobra, lecimy. W sumie możemy zobaczyć, czy tutaj będzie jakaś broń na tym. Mamy dwie skrzynki na start. Pakiet broni, świetnie. Uda nam się wszystko. Także wypijmy sobie ten napój specjalny. Doda nam obrony. Dobra, jedna sprawa załatwiona. O, tam mamy jeszcze jedną skrzyneczkę jakąś. Przeszukajmy najpierw te. Pakiet amunicji. Spoko. Ło, chciałem się nauczyć tym jeździć. Czym się skręca? Ti, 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 ti. Nie wiedziałem, że tu można mieć samochód też, ale dobra. Jedziemy w takim razie. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zastrzeli do tego czasu. To serio? Tu w lesie mamy się schować? Wiecie, czego się boję? Że tu nikogo nie ma. To są nieotwarte skrzynie? Tak.
Biegnij. Ej, nie zdążysz. Trzecie miejsce. Jak się dobrze skitrałeś. Trzeba było nie zbierać tych rzeczy i tyle. Bardzo dobrze. A ten się tu schował. Ninja. A! No to, no to mu się udało wygrać. Nieźle. Dobra, jeśli chcecie więcej odcinków z Fortnite'a, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeśli dobijecie pięćset łapek, to może sobie zagramy jeszcze raz. Żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnych filmikach. To wideo było sponsorowane. Na razie, cześć!
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa.
Welcome to the battlefield.